Druk trzy D na Księżycu, czy też w przestrzeni kosmicznej, na ile to jest realne przedsięwzięcie?
To przedsięwzięcie się dzieje. E, Realia pokazują, że możemy wykorzystać doświadczenia z Ziemi. E, Firmy, które uczestniczą w podboju kosmosu, prywatny sektor jest jak najbardziej zainteresowany wykorzystaniem własnych technologii, a w tym druk trzy D umożliwia automatyzację, umożliwia zdalne sterowanie, jest praktycznie jedyną możliwością wznoszenia obiektów na Księżycu czy na Marsie.
W jakiej perspektywie czasowej możemy mówić o tego typu realizacjach?
Trudno powiedzieć. NASA chce otworzyć hotel w dwa tysiące czterdziestym roku na Księżycu. To za siedemnaście lat. E, czy to będzie piętnaście czy dwadzieścia, to tego nie wiemy. Ale to na pewno będzie w najbliższym czasie. Ta przyszłość jest bardzo nieodległa i ona się już zaczęła, ona się już dzieje. Więc myślę, że e, wspólnie e, z podmiotami prywatnymi, z firmami, z biznesem, e, to przedsięwzięcie ma bardzo duże szanse powodzenia w najbliższych dwudziestu do dwudziestu pięciu latach.
Czy firmy z naszego polskiego podwórka też mogą w tym uczestniczyć?
Na pewno tak. E, firmy, które reprezentują sektor budowlany, chociażby zgromadzone tutaj na Dniach Betonu, to bardzo wysokie kompetencje i y, patrzą w przyszłość. Patrzą w przyszłość, widzą też y, y, korzyść dla siebie. Y, ciągle korzystamy z odprysków technologii kosmicznych na co dzień. Patelnia teflonowa to nic innego jak przypadkowy odprysk technologii e, kosmicznej. Myślę, że doświadczenia czy próba zmierzenia się z drukiem w kosmosie może być odpryskiem technologicznym druku w klimacie arktycznym, druku na Saharze. Nauczą się to firmy robić błyskawicznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.